Więc, proszę Państwa, zaczynamy nowe promocje i okazje. Państwa ulubionych sklepów. Czekają na Państwa mega ceny, dobre produkty, a to wszystko oczywiście czeka na nas w nowej gazetce Biedronki. Więc witam się z Państwem bardzo serdecznie i oczywiście pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich subskrybentów kanału Gazetki Sklepowe. Jeśli lubią Państwo oszczędzać i być na bieżąco z ciekawymi promocjami, to bardzo serdecznie zachęcam nowych widzów do zostawienia suba i kliknięcia dzwoneczek nasza Biedronka przynosi nam zawsze nowe i ciekawe oferty z której na pewno warto skorzystać by zaoszczędzić aby nasze portfele zostały grube a koszyki wypełnione Państwa ulubionymi produktami więc zostaje mi życzyć Państwu udanych zakupów pełnych ciekawych okazji i promocji. No i oczywiście serdecznie zachęcam do zostawienia łapki w górę pod filmem. Będzie nam niezmiernie miło. Dziękuję Państwu serdecznie i do usłyszenia w nowych promocjach. Bye. Yeah. am some kind of butterfly. Baby, you give me a bit night. You whip up my appetite. Don't leave me in